Każdy z nich był inny, ale każdy tak samo zadbany, schludny, estetyczny, obsadzony pięknymi kwiatami oraz rabatami i co ważne, ciekawie zagospodarowany.
Wystarczy trochę wyobraźni, chęci, no i trochę poświęcić czasu, żeby to, to wszystko uporządkować, zagospodarować tak jak, jak jest. Trzeba gdzieś jakoś tak poukładać w miarę, żeby te kwiatki komponowały się jedne z drugimi. No i później, no niestety, podlewanie, zabiegi, pielęgnacja, przycinanie, bo bez tego niestety ogródek się sam nie utrzyma. Nie?
Odwiedzając przydomowe ogrody i działki, już na pierwszy rzut oka było widać, że właściciele wkładają w ich pielęgnację mnóstwo pracy, a przede wszystkim serca.
Jest miejsce dla, dla relaksu, jest miejsce do odpoczynku, jest dla rodziny, dla przyjaciół.
Dla nich praca w ogrodach to czysta przyjemność.
Jedno się skończy, trzeba drugie. Coś się przytnie, trzeba drugie, tak? A to drzewka, a to kwiaty, a to warzywa. No, cały czas wolny poświęcamy tutaj.
Już po raz trzeci wybieraliśmy najpiękniejsze przydomowe ogrody, a w tym roku także działki przy rodzinnych ogrodach działkowych w gminie Żarów. Przez kilka tygodni komisja konkursowa w składzie zastępca burmistrza Przemysław Sikora, radna Iwona Nieradka, zastępca dyrektora Gminnego Centrum Kultury i Sportu Anna Suchodolska oraz Marta Jarosz z Urzędu Miejskiego w Żarowie oceniała ogrody uczestników, którzy zgłosili się do konkursu. Nagrody uczestnikom konkursu wręczali burmistrz Leszek Michalak oraz zastępca burmistrza Przemysław Sikora. Lista nagrodzonych mieszkańców w konkursie na najpiękniejszy przydomowy ogród oraz najpiękniejszą działkę rodzinnych ogrodów działkowych dostępna jest na stronie internetowej Urzędu Miejskiego w Żarowie oraz Facebooku Gmina Żarów. Wszyscy uczestnicy konkursu otrzymali atrakcyjne nagrody rzeczowe oraz vouchery. Nagrody zostały ufundowane przez sponsorów Mitek Ogrodnictwo, Gospodarstwo Rolne Marian i Regina Ciepli, Roszady Kwiatów i Warzyw, którym składamy serdeczne podziękowania. Ponadto każdy z uczestników otrzymał także dyplom, domek dla owadów oraz dorodne krzewy pięknych roślin. Organizatorem konkursu był Urząd Miejski w Żarowie. Wszystkim uczestnikom konkursu serdecznie gratulujemy i już dziś zapraszamy Państwa do kolejnej przyszłorocznej edycji.